Minęła osiemnasta trzydzieści, Kamila Korzeniowska, dobry wieczór. Rozpoczynamy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Oto co dziś dla Państwa przygotowali nasi reporterzy. Zapraszam.
Dzięki dziewiętnastemu Pułkowi Brygada Wołyńska nie została okrążona pod Mokrą przez Niemców.
A w rocznicę tej bitwy spadkobiercy ułanów wyruszają na rajd.
Wojewódzki Dzień Działkowca jest takim specyficznym dniem i jest zarazem świętem dla wszystkich działkowców.
Do Praszki przyjechało ponad dwieście pięćdziesięciu działkowców.
Warto im pokazać, przybliżyć naszą tradycję, nasze kultury.
Opolszczyzna potrafi zauroczyć zagraniczników.
Na początek historia, która ma szczęśliwe zakończenie, ale jej początek był niepokojący. Sześcioletni chłopiec sam pojechał pociągiem do Gliwic. Ojciec nie zdążył wyciągnąć go z pociągu. Na szczęście zareagowali podróżni, pracownicy pociągu i policja. A o szczegółach Wiktoria Katus.
Właśnie tutaj na dworcu w Otmicach rozpoczęła się podróż sześcioletniego chłopca, którą zapamięta na długo. Jego ojciec wyciągał rowery z pociągu i nim zdążył wrócić po swojego syna, drzwi składu zamknęły się, a sześciolatek sam pojechał do Gliwic. Do zdarzenia doszło w czwartek po godzinie dwudziestej. Ta historia ma szczęśliwe zakończenie, ponieważ chłopcem zajęli się podróżni. Sprawą zainteresowała się też zawiadomiona policja.
Na szczęście w tej sytuacji w praktyce zadziałała zasada widzisz, reaguj, o której bardzo często mówimy na działaniach profilaktycznych, a w tym wypadku bardzo pozytywnie zachowali się świadkowie tego zdarzenia, inni podróżni obcy w stosunku do tego dziecka, którzy postanowili natychmiast w odruchu pewnie bezwarunkowym po prostu mu pomóc, zaopiekować się nim i niezwłocznie przekazali chłopczyka no, pod pieczę kierownika pociągu. Zdajemy sobie sprawę, że w tego typu sytuacjach szybkość działania ma znaczenie i tutaj e, to jest jakby kluczowy element. Proszę sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby jednak nie było świadków tego zdarzenia. E, Nie wiadomo, w którym kierunku chłopczyk by się udał, pewnie spanikowany, e, czy szukałby pomocy, czy też ukryłby się na przykład w tym pociągu i mogłoby się to skończyć tragicznie. Więc zdając sobie sprawę, a nie mając jeszcze pełnej wiedzy, że jest on pod pieczą kierownika pociągu, natychmiast wysłaliśmy patrol, który na dworcu przejął chłopczyka. Już na szczęście dojeżdżając wiedzieliśmy o tym, że jest on cały i zdrowy.
Ojciec tego chłopca dojechał do Gliwic, tam jego syn został mu przekazany. Badanie alkomatem wykazało, że mężczyzna w chwili tego zdarzenia był trzeźwy. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
Ułani Stowarzyszenia Pamięci dziewiętnastego Pułku Ułanów Wołyńskich ruszyli dzisiaj na trzydziesty dziewiąty konny rajd do Mokrej, aby oddać hołd bohaterom w rocznicę osiemdziesiątą piątą wybuchu drugiej wojny światowej. Mokra to miejsce sławnej bitwy stoczonej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez Brygadę Wołyńską, w skład w której wchodził dziewiętnasty Pułk Ułanów Wołyńskich. Henryk Wawer.
Rajd konny do Mokrej i szlakiem bojowym dziewiętnastego Pułku Ułanów Wołyńskich jest imprezą organizowaną corocznie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku.
I dzięki dziewiętnastemu Pułkowi Brygada Wołyńska nie została okrążona pod Mokrą przez Niemców. Robimy to dla uczczenia wszystkich żołnierzy Wołyńskiej Brygady Kawalerii, a przede wszystkim żołnierzy dziewiętnastego Pułku.
Rajd jest jedną z najciekawszych form działalności stowarzyszenia. Spędzając dwa dni w siodle, jego uczestnicy docierają na miejsce bitwy.
Jest on troszkę dzisiaj skrócony, bo robimy tylko dwa etapy. Wcześniej jechaliśmy trzy etapy. W sumie było do przejechania około stu dwudziestu kilometrów.
W tym roku start rajdu rozpoczęli we wsi Łołoszów. Jadąc przez Wysoką Leśnicę po ponad trzydziestu kilometrów dotrą do wsi Ługi Radły, granicznej miejscowości w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. A w niedzielę po prawie czterdziestu kilometrach jazdy ułani dotrą do Mokrej.
Rajd jest dla mnie przede wszystkim świetną zabawą. Było to moje poniekąd marzenie, ponieważ my z Aleksandrem głównie trenujemy w stajni, a ja od zawsze lubiłam kawalerię i zawsze mnie to interesowało.
Znaczy ja generalnie lubię jeździć w terenie, lubię rajdy i jak tylko jest okazja gdzieś w okolicy, no to jak najbardziej korzystam.
Udział w rajdzie dobrą zabawą, pasją. W tym rajdzie ósmy, dziewiąty raz jadę. Należę do, dziewiętnastego, do Stowarzyszenia dziewiętnastego Pułku Ułanów Wołyńskich.
Na zakończenie rajdu jego uczestnicy złożą kwiaty pod pomnikiem w Mokrej, gdzie pierwszego września odbędzie się uroczystość upamiętniająca bitwy ułanów.
Działka to nie tylko kawałek ziemi, to styl życia, pasja i sposób na codzienny relaks. A wiedzą o tym najlepiej działkowcy z całego regionu, którzy spotkali się w Praszce, by wspólnie obchodzić ich święto – Wojewódzki Dzień Działkowca. To było spotkanie pełne kolorowych stoisk, a także działkowych historii.
Zasiałam dynię ozdobną i właśnie bardzo, bardzo obficie zaplonowała, bardzo dużo, ale trzeba było podlewać codziennie.
Pani Anna swoją działkę pielęgnuje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. To właśnie tu, na emeryturze, odkryła swoją pasję do tworzenia barwnych koszy i dekoracji z warzyw, owoców i kwiatów.
Chyba mam to coś w sobie. Nigdzie nie pobierałam nauki, patrzę wzrokowo, jeśli jakieś warzywo, to ja już wiem, co z tym mam zrobić, co by mogło powstać, jak I to właśnie rozwijam.
Ale działka to nie tylko miejsce na odpoczynek, to także przestrzeń, w której można rozwijać swoje pasje, od tworzenia dekoracji aż po hodowlę warzyw, owoców, bo własne plony smakują najlepiej.
Jestem bardzo dumny ze swojej szklarni. W szklarni przede wszystkim pomidorki. Pomidorki wszyscy się praktycznie zachwycają, nie mówiąc o obcych osobach, które niekiedy też jeszcze poczęstuję, ale domownicy to są no, przeszczęśliwi, jak ich obdarzę takim czymś. A takie okazy duże pomidorów to nawet do kilograma dochodzą.
Na Dzień Działkowca w Praszce przyjechało ponad dwieście pięćdziesięciu działkowców z całego okręgu opolskiego.
Wojewódzki Dzień Działkowca jest takim specyficznym dniem i jest zarazem świętem dla wszystkich działkowców z całego województwa opolskiego, ponieważ jest to okazja, żeby się spotkać, żeby porozmawiać, wymienić się doświadczeniami, porozmawiać o swoich plonach.
Rodzinne ogrody działkowe w Polsce mają już ponad sto dwadzieścia lat tradycji. Pierwsze powstały jeszcze na początku dwudziestego wieku jako sposób na zapewnienie taniej i zdrowej żywności dla robotników. Dziś to już nie tylko źródło plonów, ale styl życia i pasja. Natalia Lichwa, Kurier Opolski.
A teraz przenosimy się do Zamku Książ na Dolnym Śląsku, gdzie pod patronatem T V P trzy Opole odbywa się dwudziesta siódma edycja jeździeckich Mistrzostw Gwiazd Art Cup. O największym wydarzeniu jeździeckim w tej części naszego regionu Jakub Słupecki.
Setki widzów, ogiery najwyższej klasy i zapach sportowej rywalizacji. Tak dwudziestą siódmą edycję jeździeckich Mistrzostw Gwiazd Art Cup opisują jej organizatorzy. Impreza ma charakter amatorski, a wodze w rękach, jak i na scenie, trzymają gwiazdy polskiej estrady.
Za pierwszym razem, w pierwszym roku byliśmy tylko w piątkę, a potem coraz więcej, coraz więcej osób. No w tej chwili to są tłumy, które chcą tu być z nami i jeździć.
To największa impreza jeździecka w tej części kraju. Ma na celu promowanie hodowli koni rasy śląskiej, która od lat jest sercem jeździeckiej tradycji Dolnego Śląska. Ujeżdżanie, skoki przez przeszkody, powożenie oraz western. W tych kategoriach zmierzyli się polscy celebryci.
Przez te dwa dni mamy tutaj naprawdę całą plejadę wybitnych aktorów. Zobaczymy tutaj pana Piotra Stramowskiego, Marka Siudyma, Janusza Chabiora. No tak naprawdę, gdzie się nie obrócimy, tak widzimy kogoś, kogo znamy z wielkiego ekranu, a teraz możemy ich zobaczyć w nietypowej scenerii, w nietypowej sytuacji, bo będą właśnie ujeżdżać, będą jeździć na konie, pokazywać ten swój niezwykły kunszt i umiejętności jeździeckie.
Jak zaznaczają artyści, pasja do jeździectwa, tak samo jak i aktorstwa, towarzyszy im od dziecka.
Wyścigi dla mnie są Takim cudownym widowiskiem i wszystkim. Jak zobaczyłem te konie i to tempo, powiedziałem sobie, ja muszę to robić. I poszedłem do trenera któregoś razu rano, że chcę na tej robocie porannej jeździć. To był sześćdziesiąty dziewiąty rok.
dwudziesta siódma edycja Jeździeckich Mistrzostw Gwiazd Art Cup potrwa do jutra. Poza konkursami finałowymi odbędzie się również pokaz koni, w którym wezmą udział także najlepsze okazy ze stadniny Prudnik. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
W sercu regionu spotykają się dziś smaki, dźwięki i obyczaje z całego świata. Opolskie Gościnnie to festiwal różnorodności, podczas którego mieszkańcy województwa mogą spróbować kuchni z odległych zakątków, a obcokrajowcy, którzy wybrali Polskę na swój dom, podzielić się swoimi tradycjami. Izabela Zapisek.
To wyjątkowe święto, które łączy mieszkańców i turystów. Na uczestników czekają koncerty, warsztaty, degustacje i prezentacje tradycji lokalnych. Wszystko po to, by pokazać, że Opolszczyzna potrafi przyjmować gości w najlepszym stylu.
Oczywiście dla nas najważniejsze jest to, aby ludzie, którzy tutaj przyjeżdżali, również tutaj pracowali, dlatego że nasi pracodawcy często mówią, że potrzebują rąk do pracy, a w ten sposób możemy wzajemnie siebie uzupełniać i sobie pomagać.
Na scenie mieszanka dźwięków i rytmów. Organizatorzy podkreślają, że takie wydarzenia budują most między kulturami.
Warto im pokazać, przybliżyć naszą tradycję, nasze kultury, zintegrować się, zapytać właśnie ich, również naszych sąsiadów, jak im się żyje na Opolszczyźnie.
Dzięki stale poszerzającej się ofercie edukacyjnej na Opolszczyźnie przybywa studentów z zagranicy, tak jak Huam, doktorantka z Pakistanu.
Poland is good, people are friendly, and uh, I live here more than three years. Uh, when I came here, I feel difficulty to communicate in Polish language, but now I learn a little bit Polish language, so it's easy for me.
I am less than a year, ten months, eleven months, look like. Uh, I'm living here, I'm a student, and so Poland is nice.
Uczestnicy mieli także możliwość skorzystania z porad różnych instytucji państwowych, jak między innymi Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Państwowa Inspekcja Pracy czy Narodowy Fundusz Zdrowia. Nie zabrakło także różnych warsztatów, jak chociażby nauka alfabetu chińskiego.
Generalnie bardzo wygodne miasto. E, Dla mnie szczególne, bo ja e, urodziłem się w Pekinie. Tam jest e, za głośno, za dużo ruch, a dla, e, dla mnie ja chcę e, mieszkać w mniej e, miasta.
Jeśli o gościnności mowa, to nie mogło zabraknąć jedzenia. Mieszkańcy regionu mieli możliwość odkrycia nowych smaków, bo jeśli wierzyć staremu polskiemu porzekadle, przez żołądek do serca.
Tutaj kurczaczek z marchewką i cukinia, A tutaj gruziński taki gołąbeczek.
I jak podaje ZUS, w województwie opolskim pracuje legalnie ponad dwadzieścia sześć tysięcy cudzoziemców, z czego prawie dziesięć tysięcy to Ukraińcy. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo Kurier Opolski. Czas na informacje w skrócie. Zapraszam.
Dramatyczny wypadek w Brzegu. czterdziestoośmioletni kierowca Audi wjechał w most, a następnie uderzył w prawidłowo jadącą Skodę. Okazało się, że był kompletnie pijany. Wydmuchał ponad trzy promile alkoholu. Poszkodowani zostali sześćdziesięciosześcioletnia kobieta i siedemdziesięciojednoletni mężczyzna, którzy trafili do szpitala. Niebezpiecznie było również na autostradzie A cztery w okolicach Góry Świętej Anny. Najpierw w bariery energochłonne uderzył motocyklista, a kilkanaście minut później kilometr dalej zderzyły się trzy samochody osobowe. Poszkodowany został motocyklista, a także pasażer auta z drugiego zdarzenia. Ponad sześćdziesiąt dwa kilometry będą mieć do pokonania uczestnicy kolejnej edycji Sztafety Pokoju. Rajd ma na celu upamiętnienie rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Sztafeta ruszy w niedzielny poranek w Byczynie, a po drodze zawodnicy będą zatrzymywać się przy lokalnych miejscach pamięci.
W Gierałcicach trwają dożynki gminne, święto rolników i okazja do zaprezentowania wyjątkowych tradycji. Jednym z najważniejszych symboli są korony dożynkowe, które z ogromnym zaangażowaniem przygotowały panie z kół gospodyń wiejskich.
Dzisiaj w gminie Głuchołazy doroczne święto plonów. Tym razem świętujemy w Gierałcicach, w jednej z miejscowości dotkniętych powodzią ubiegłego roku. Zresztą gmina Głuchołazy praktycznie w każdym sołectwie do, doświadczyła tego kataklizmu. Cieszymy się, że pomimo tego rolnicy zebrali obfite plony. Możemy za to dziękować tutaj i cieszyć się z tego, że dla nas wszystkich będzie chleb na kolejny rok.
Chodziłyśmy na zboże, zbierałyśmy to zboże jeszcze jak było zielone, suszyłyśmy. Później żeśmy chodziły na zboże, no już takie bardziej dojrzalsze. Też było suszone, czyszczone, składane. No i tak żeśmy ją tworzyli w ten sposób. Różne kwiaty, dekoracje. Korony żeśmy zaczęły robić no półtora miesiąca temu. Już tak powolutku, stopniowo żeśmy ją tak y, tworzyły. Zbieranie zboża to już jest fajne, a później już wykonywanie korony to tym bardziej. Jest, jest to taka radość, że można coś zrobić.
A na koniec dzisiejszego wydania Kuriera Opolskiego mamy dla Państwa zaproszenie na jutrzejsze ostatnie wydanie programu Projekt Odra. O szczegółach opowie Jakub Słupecki.
Projekt Odra to wspólna inicjatywa czterech ośrodków regionalnych Telewizji Polskiej. W zeszłym tygodniu zabraliśmy Państwa do Brzegu, a gdzie pojedziemy tym razem? O tym z wydawczynią programu Natalią Janos-Hempel. Dzień dobry, Natalio.
Dzień dobry.
A więc co przygotowaliście dla widzów?
Zabierzemy Państwa tym razem do stolicy naszego województwa. Program będzie realizowany w Opolu. Chcemy pokazać naszym współtwórcom tego programu, czyli tutaj ośrodkom, widzom ośrodków Gorzowa Wielkopolskiego, Szczecina i Wrocławia, że właśnie my w Opolu możemy się pochwalić tym, że rzeka Odra przepływa przez samo serce, jest w samym centrum miasta. No i trudno zaprzeczyć temu, że Opolanie żyją wokół tej rzeki. Ta rzeka mocno towarzyszy nam na co dzień. No i przede wszystkim sam fakt tego, że jesteśmy stolicą polskiej piosenki, właśnie sam amfiteatr, czyli skąd wybrzmiewają co roku festiwalowe dźwięki, właśnie również znajduje się na, nad Odrą, dlatego nie zabraknie tych akcentów muzycznych. Chcemy pokazać młode talenty, których w naszym regionie nie brakuje. Na pewno będą to utwory polskie, które też na pewno będą nawiązywały jakoś do festiwalu, ale to nie tyle, jeżeli chodzi o, o niedzielny program, bo chcemy też zaprosić Państwa na taki spacer, co warto zobaczyć, gdzie warto pójść przyjeżdżając do Opola, jak można tu spędzać czas, ale nie tylko, bo oczywiście nie zabraknie także akcentów tanecznych. Opolanie to ludzie nie tylko do e, tańca, ale i różańca, ale na tym tańcu się skupimy, e, bo kumają czacze i e, będziemy chcieli to w programie pokazać.
Ważne jest to, że to już ostatni odcinek samego cyklu.
Dokładnie, to ostatni odcinek naszego cyklu e, i e, jest nam niezmiernie miło, że możemy zakończyć właśnie e, wakacje w ten sposób. E, Zapraszamy wszystkich widzów e, Wrocławia, Szczecina, Gorzowa i Opola do tego, żeby śledzić nasz program już w najbliższą niedzielę.
Program będzie emitowany w niedzielę o godzinie dziesiątej. Dodatkowo powtórka zaplanowana jest na poniedziałek na godzinę szesnastą. Program będzie można również obejrzeć w serwisie YouTube, jak i również na naszej stronie internetowej. Jakub Supecki, Kurier Opolski.
I tym zaproszeniem kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Za chwilę T V P trzy Opole w chmurze, siedem dni sportu i prognoza pogody, którą przygotowała Dominika Merta. A ja spotkam się z Państwem ponownie w wieczornym wydaniu Kuriera Opolskiego o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.